Bo ja ten hotel muszę jakoś poprawić.
Wiem.
Ale w tym czasie się nie będę ruszać, bo będę też oglądać laptopie. Albo ja ci zadzwonię, jak zjem.
No.
Bo chcę w pokoju zjeść. To za chwilę ci zadzwonię, jak zjem.
Zuzia, wstawaj. A co, mamusiu? Mikołaj przyszedł w nocy, możesz iść spakować prezenty. Co? Mikołaj w nocy przyszedł? Dobrze, już idę. U. Jakie fajnie. Telefon żabkowy. Rysik żabkowy. Tablet żabkowy! Mama dostała wszystko żabeczki! O, to fajnie, córeczko. A ciekawy jestem, ile prezentów dostał Błażej, chłopak Oliwii i ile Oliwia dostała. Chodź, zobaczymy, mama. Sorry za tą rękę jak coś. Maja, wstawaj! Mikołaj przyszedł. Co? Mikołaj przyszedł. A. O, mam dwa prezenciki. No. Odpakuj. O wow, marzyłam o tej paletce. Idziemy zobaczyć, co dostało rodzeństwo. Tak. No, możemy iść zobaczyć, co dostali wasi rodzice. Znaczy, no, chłopak od Mai, no i Oliwii, Boże, co ja gadam. A maj, dziać, ile oni prezentów dostali. To jest do Majki. Nie, nie Majki, Boże, pff. Nie, bo Lili, nie, bo Lili jest na dole, to czekaj, jak ona miała na imię?
Amelia. A już wiem, ona miała na imię Amelia, czy mała. Błażej, Oliwia, wstawajcie! Ech, co się dzieje, że nas budzicie o takiej porze? Oh my god, ile prezentów dostaliśmy. Sami się zdziwiliśmy, otwórzcie. No dobrze. Tylko pójdę po tą Amelkę. Amelciu, wstawaj. Amelciu, wstawaj, prezencik jest dla ciebie. O, kochasz kwiatuszki, masz kwiatuszka. O, do mnie. Maja, czyli Oliwia. O, do Oliwii pewnie. O, do mnie. Do mnie. No i do niej, do mnie. I tak. Nie przesadzajcie z tymi iPadami, bo one są mega drogie. A no. Dobrze, mamo. Dobrze, mamo, wiemy. I Błażej też wie. Tak, wiem. Dobrze, chciałam was tylko zapewnić i możecie dalej spać. A przepraszam też, on ma inną skórę niż oni wszyscy. Po prostu on jest w rodzinie. Dobra, to ją położę nadal spać. Dalej spać ją położę. A i sobie za choinkę, że tak ją dziwnie udekorowałam, ale nie miałam pomysłu. A my idziemy na dół. Widzimy się na dole. Jesteśmy już na dole. Obudzę tylko sprzątaczkę jeszcze. Kurde. Halo, wstawaj, Livia. Co się dzieje? Już jest ranek? Tak, musisz posprzątać dom. Nie żartuję. Nie musisz posprzątać domu. O kurde. Dobra, nieważne. To my pójdziemy do kuchni. Pół godziny później. Pół godziny później, po zjedzeniu obiadu. O kurde, kamerkę włączyłam.
Lili, chodź do siostrzyczki. Mamo, trzymaj. No i to na razie jest koniec historyjki, bo historyjka trwa już 6 ponad minut. I no, to bajo. Może jutro będzie odcinek, albo jeszcze dzisiaj, nie wiem. Pa, pa!